Państwu.
Jeszcze raz.
Dobry Państwu, dzisiaj jest 10 września. Tutaj chyba będzie więcej opowiadania niż pokazywania, a to dlatego, że cały ten filmik będzie związany z taką historią dla mnie bardzo zaskakującą. Wszystkie rodziny, we wszystkich rodzinach zaizolowałem matki. W tej rodzinie miałem zapisane, że na dole jest matka znakowana, na górze dałem matecznik do unasienienia się drugiej młodej matki. Pomiędzy tymi korpusami była krata odgrodowa. Trzy razy szukałem którejkolwiek matki, żeby ją zaizolować i trzy razy żadnej nie znalazłem. Wreszcie zdecydowałem się przesiać całą rodzinę przez kratę odgrodową w ten sposób, że na dole był pusty korpus, do którego złożyłem ramki otrząsnięte z pszczół. Na to była krata odgrodowa i na górze pusty korpus. I wszystkie pszczoły strząsałem i one przychodziły przez kratę odgrodową, dochodziły na dół. Postawiłem później ten korpus na górze. Jedna moje zaprzyjaźnione gospodarstwo pasieczne postanowiło mi dać do eksperymentów cztery matki. Chodzi o eksperyment, o którym już w tamtym roku Państwu mówiłem, taki filmik pod tytułem Bezpieczne połączenie rodzin. Wtedy zabierałem matki do tak zwanych, do klateczek wysyłkowych, łączyłem. I w tej chwili zamierzałem to samo zrobić, żeby dojść do tego głównego korpusu. Na tym korpusie była odgrodowa. Zdjąłem dwunadstawkę. I jakie było moje zdziwienie, kiedy na kracie odgrodowej znalazłem młodą, nieoznakowaną matkę. Jak ona się tam dostała, jak Boga wam nie wiem. Czy ona przeleciała jakoś tamtędy, nie wiem. Jest prawdopodobnie nieunasieniona. Ona tutaj jest w klateczce. Proszę zobaczyć, jak się te pszczółki zachowują. Tu są te cztery matki w klatkach podarowane do tych moich eksperymentów.
Proszę, jak te pszczółki tu wachlują, starają się. Teraz ja chcę... Aha, gdzie to mam? Tu. Ja chcę te matki, cztery, które dostałem, przenieść do takich klateczek bezkontaktowych, czyli takich klateczek wysyłkowych. Ja je uzupełniłem w ten sposób, że dodatkowo powierciłem otwory, bo chcę zrobić taki blok, który będzie wprawiony w plaster i mam nadzieję, że w ten sposób te matki przezimują. Oczywiście chcę powkładać te matki bez pszczółek tutaj, bez pokarmu żadnego. No i teraz właśnie to chcę zrobić. Jak coś Państwu czegoś nie dopowiedziałem, coś jest niejasne, proszę pytać. Proszę. Tu są te klateczki z matkami i proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Cała gromada pszczółek obsiada wszystkie klateczki. Najbardziej atrakcyjna jest, widać, ta matka, tu jest najwięcej pszczółek. To jest ta uciekinierka. Dobra. To jest ta uciekinierka i tę uciekinierkę, ponieważ ja nie wiem, czy ona jest, o, nawet moje palce tak obchodzą z czułością, bo to pachnie matką wszystko, proszę. O, tu jest ta, o, tutaj jest, proszę zobaczyć, ta uciekinierka, ale ja podejrzewam, że ona jest nieunasieniona. W związku z tym ja najpierw zrobię odkład i dam ją do odkładu. Jeszcze resztka jakiejś trutni jest w przyrodzie, może się unasieni. Dlatego ona wędruje do kieszeni. Po mnie proszę nie łazić. No i po kolei teraz będziemy brali. O, proszę zobaczyć, jakie tu jest zainteresowanie tymi mateczkami. Tak, ponieważ to są matki darowane, dla mnie cenne, to ja nie będę ich brał w ręce. Postaram się użyć fajki. A po co ja mam fajkę?
Muszę je przesadzić do tych klateczek. A matka? Pszczoły wychodzą, matka nie chce. To będzie trochę zabawy. Nie wiem, czy to jest sens filmowania tego wszystkiego. Boję się, bo te matki są czerwiące, ale one długo nie mogły być zaizolowane, to znaczy w tych klateczkach, i mogą być, że tak powiem, lotne. Zdarza się, że matka czerwiąca po dłuższej przerwie. No. Proszę wyjść. Nie chcę. No to trudno, trzeba poryzykować. Hop. W sumie nie chciałbym, żeby się darczyńca pogniewał. Ja tych klateczek nie lubię, bo tu o, przykleiło się do ciasta. One są wygodne do transportu, bo tu jest miejsce na gąbkę z wodą. Takie fajne. Są professional. Ale kurwa, wypuścić.
No jest. No, ojejku. Udało się. To jest jedna. I teraz tą mamuśkę damy tu. A może chcesz tak, to tak pójdziesz. No, idź. No. Chciałabyś, tylko ty jesteś za gruba. Chodź tak. A, tak pójdziesz. Wrócisz się. Wrócisz się, tak pójdziesz. No, no. Lata, no przecież lata poleciałaby w cholerę. No. No powinna iść do góry, no nie, nie chcę iść. No. No, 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 idź, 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 idź.
Dobra, to jest jedna. I tu sobie, jak to ma być eksperyment, czekaj, to ja sobie zapiszę, że to jest Karpatka, a numer 16. 16 i duże K, Karpatka. Dobra. Następna. Teraz przerwiemy. Pokazałem Państwu, jak ja to będę robił spokojnie, nie denerwować się już przy kamerze i potem zobaczymy, jak to umieścimy już w tych klateczkach wysyłkowych.